Pochwalony Jezus Chrystus, serdecznie Was witam. Nowy dzień, dzień radości, dzień życia z Chrystusem. Wznieś oczy, zawołaj o Ducha Świętego. Boże, ogarnij nasze serca, ogarnij nas, abyśmy Ciebie uwielbiali całym sobą. W Ewangelii dzisiaj słyszymy, jak Pan Jezus mówi do uczniów, którzy odchodzą z Jerozolimy, idą do Emaus. Cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Pytanie Pana Jezusa, które jest bardzo zasadne. O czym to gadacie? Jakie rozmowy prowadzicie, odchodząc od świętego miejsca, z Jerozolimy odchodząc, o czym gadacie? Dzisiaj, gdy popatrzymy na nasze rozmowy o Kościele, o, na, o Panu Bogu, o naszych e, zawiedzeniach się, o, o tym, jak rozpaczamy, ci odchodzą, ci odchodzą, tamci też odchodzą i ci też odchodzą. I tak jak ci apostołowie odchodzący z Jerozolimy, załamani, nie udało się, miało być inaczej, spodziewaliśmy się czegoś innego. Pan Jezus przychodzi i słucha tego wszystkiego, chce, żeby mu o tym opowiedzieli, ale chce jednocześnie ich nawrócenia, żeby odkryli Jezusa, żeby spotkali się ze zmartwychwstałym. To, że opowiadają o tym Jezusowi, to wcale nie oznacza spotkanie ze zmartwychwstałym. Bo opowiadają mu o tym, słuchają, co Pan Jezus mówi. To nie było spotkanie ze zmartwychwstałym, chociaż Jezus był obecny w ich życiu. Dopiero kiedy stanęli razem w Eucharystii, dopiero wtedy, kiedy razem z Jezusem Duch zaczął w nich pracować. I to jest bardzo ciekawy moment Ewangelii, ponieważ mamy tych, którzy zostali w Jerozolimie i tych, którzy odchodzą z Jerozolimy. Jedni i drudzy potrzebują nawrócenia. Tych, którzy zostali w miejscu świętym i tych, którzy odchodzą od miejsca świętego. Tych, którzy zostali w kościele i odchodzą z kościoła. Tych, którzy się pogubili i tych, którzy się nie pogubili. Każdy potrzebuje spotkania ze zmartwychwstałym. Dopiero wtedy życie się przemienia. Dopiero wtedy smutek zamienia się w radość. Nasze bolączki przechodzą w życie, bo w Chrystusie mamy przecież życie. On jest naszym życiem. Zachęcam, żebyśmy patrząc na tę Ewangelię powiedzieli: Panie, ja chcę, chcę Ciebie żywego. Ja chcę żyć bez lęku w Twojej obecności, pełen radości. Cokolwiek się dzieje dookoła, Chrystus zmartwychwstał. On pokonał każde zło. Możemy być razem z Nim i możemy być szczęśliwi, również szczęśliwi w Kościele. Błogosławię Wam na tę drogę nawracania się, czyli spotykania zmartwychwstałego w codzienności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie gorące serca. Pragnijcie Chrystusa. I tutaj ta modlitwa dalej, teledyskiem Mocny w Duchu. Niech nas poprowadzi do więcej. Też dajcie kciuk w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. Do zobaczenia.